I rób no.
Chodź coś. Wiem, gdzie to chodzi.
O nie.
Psychol, jesteś w tym? W mechu? Ja się nie klemnęliśmy.
A nie, nie, czterdzieści punktów. A trzydzieści jeden będzie.
To bez sensu. Jak dłuższe punkty, to będzie dawać mniej, ale...
I tak sto pięćdziesiąt euro to. Szkoda zapełnienia na takie coś. A, wiem gdzie.
To trzy, to trzy punkty na Dodo, na które by było trzy, ale dziesięć w domu.
Nie, pięć. pięć punktów na Dodo.
Wydaje mi się, że mi nie nalicza tych minut.
Ty tu zarobisz w jednym miejscu euro, a na Dodo musisz w pięć miejsc polecieć. Dobra, woduję i wychodzę z gry.
Ej, bez kitu. Trzeci raz w tym samym miejscu po sto dziesięć euro.
<laughs> Dobra, idę tego zlicytować bulleta.
O, mój ten, stratu.
O, już sprzedałeś go, czy nie?
No, dwa ka zarobku. Jeszcze konto premium na siedem.
Dobra.
Kup... Ty chciał ponton kupić za cztery ka i ten, premkę na siedem dni. Wy do niego daj cztery kody premium na czterdzieści pięć dni i dopiero.
No jak ponton trzydzieści ka kosztuje.
No to premka na siedem dni, co to jest? Jeszcze jak cię z kodami szuka, to całkiem. Dobra, lukniemy bulleta, co to nas wysłał. Co to licytuje?
A, niebieski. sto dwadzieścia k, mega różowa fala światła. Dobra, dalej sto pięć. sto siedem. Napisać sto dziesięć czy o jeden k go przebijać?
No dwa K go przebij.
On dawał sto siedem, to ja napiszę sto dziewięć. Od ręki. Najwyżej ktoś pożyczy. dwa k.
Hmm.
Albo dzisiaj zrobię. Profil trzeba dodać do ulubionych, żeby cały czas obserwować. Dobra, widzę dwóch.
User in your channel timed out.
Cicho.
A psycha wywaliła, czy on wyszedł?
Wywaliło go.
Teraz będzie psychotata otrzymał się. Patrz, ile pontony kosztują. Jacht dziewięćset. Ej, ponton dwadzieścia pięć dalej kosztuje.